Siemanko, tu Kosior, a tu mój kolejny odcinek yy, poradnika do programów, yy, w którym pokażę wam, jak w Gimpie zrobić poprawnie fajną miniaturkę do jakiegoś filmu na YouTubie, z gry na przykład. Yy, tak o, tak o, klikamy tutaj nowy i takie muszą być wymiary obrazu, jak tu jest napisane. Szerokość trzysta dwadzieścia pikseli, a wysokość sto osiemdziesiąt. Klikacie OK. Yy, ja to już sobie przy, yy, przygotowałem. O, znaczy jest, nie przygotowałem, tylko skopiuję sobie z Google Grafiki. Zdjęcie z Battlefielda trzy. Przeskaluję go. I teraz yy, kopiuję ten napis Battlefield trzy i w nowym oknie muszę go teraz przeskalować, żeby był mniejszy. Teraz to usuwamy. Tą białą warstwę. Tą też. Wycinamy Control X. No i ja to sobie tak rozciągnę, żeby to sięgało prawie do tego. No i teraz możemy sobie też dodać numer, który to odcinek. No wiecie, numer odcinka. No i gotowe. A teraz jak zapisać tą miniaturkę prawidłowo, żeby nie wchodziło wam później w Gimpa, gdy będziecie chcieli ją zobaczyć. Klikacie tutaj wyeksportuj. Ja sobie ją dam bez nazwy. Wyeksportuj. No i ją już tutaj mam. Bez nazwy. Klikam ją dwa razy. Trwa ładowanie. No i normalnie jest. I możecie nawet na filma wrzucić. Także to by było już na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym poradniku do programów. Może to będzie poradnik do Gimpa albo jakiegoś innego programu, zobaczymy jeszcze. I do jakiegoś kolejnego filmu. Do zobaczenia.